Wielką radość nam sprawili kolędnicy mali, bo z ich ofiar dawno temu szpital zbudowali. Powstaje to szkoła dla głuchoniemych dzieci, by i dla nich światło wiedzy mogło się zaświecić.
Dużo dzieci w Kazachstanie żyje na ulicy, by się mogły umyć, najeść, potrzeba świetlicy. Tam się będą mogły bawić, odrabiać zadania, wiele troski, miłości każdy tam dostanie.
Usłysz płacz dzieci, pomóż Boga im zanieść. Ma to do diamolęgę, to nasze wołanie. Ma to do diamolęgę, to nasze wołanie. Jezus się nam narodził, trzeba ogłosić to. On przyszedł, by zasiać dobro, by pokonać każde zło. On przyszedł, by zasiać dobro, by pokonać każde zło. Usłysz płacz dzieci, pomóż Boga im zanieść. Ma to do diamolęgę, to nasze wołanie. Ma to do diamolęgę, to nasze wołanie.
Wielu moich braci Boga jeszcze nie poznało, wielu cierpi wielką biedę, wiedzy ma za mało i dlatego dzisiaj do was tę sprawę przynoszę, o modlitwę i ofiarę z całego serca proszę.
Strzegłem Maryi Jezusa, broniłem od złego. Teraz ludziom chcę pomagać, ocalić każdego. Więc się do was, drodzy moi, zwracam z prośbą wielką, byście Bogu polecali ziemską biedę wszelką.
Za modlitwę i ofiarę z serca dziękujemy, by wam Jezus błogosławił, wciąż prosić będziemy. Ta pamiątka od nas mała niech wam przypomina, że gdy dobro się rozlewa, niebo się zaczyna.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Stańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.